Dzień dobry, moje drogie barany, witam Was serdecznie na moim kanale i zapraszam do czytania na drugą połowę roku. Jak wiecie, to czytanie jest troszkę inne niż poprzednie. Link do Vimeo, które będzie zawierało rozszerzoną wersję, znajdziecie w opisie filmu, a teraz już bez zbędnej zwłoki przechodzę do rzeczy. Dom pierwszy. Ja, jak się postrzegam, jak postrzega mnie otoczenie, naturalne predyspozycje, zachowanie. Znakiem tego domu jest baran właśnie i macie tu rycerza buław. Kochani, cóż mogę powiedzieć, dużo akcji wynikającej z pasji. Z zewnątrz to może wyglądać tak, że zabieracie się za coś, za coś z wielką wiarą w to, że to wyjdzie po prostu. Wkładacie w to całe serducho, aż tyle, że na przykład otoczenie się boi, że zabraknie Wam prądu, jak to się mawia. E, więc słuchajcie, no ale generalnie bardzo pozytywne, bo tutaj jest działanie, tu jest akcja, tu jest tworzenie, super. Dom drugi, materia dobytek, czyli posiadane umiejętności, mój majątek, co mi zapewnia poczucie bezpieczeństwa, sposób, w jaki generuję, generuję zasoby materialne. Znakiem tego domu jest byk i tutaj mamy z kolei rycerza monet, czyli słuchajcie, bardzo ostrożnie, tak, z pasją, ale ostrożnie, wyczekujecie odpowiedniego momentu. Rycerz monet mówi się że o nim, że on jest ślimakiem i tak powoli się zabiera, ale ja myślę sobie, te dwie tutaj razem energie mówią jednoznacznie. Zabieram się za coś z wielką pasją, działam z pasją, ale to nie znaczy, że działam bez refleksji, ponieważ wyczekuję odpowiedniego momentu, żeby coś zrealizować, tak? Dom trzeci. Wiedza i komunikacja. Aktywność umysłowa, uzdolnienia, krótkie podróże, krewni, kontakty z nimi, sposób uczenia się. Znakiem domu są bliźnięta. Wow! Królowa buław. Cóż mogę powiedzieć? Liderka. Osoba, która chce nowego. Osoba, która nie przejmuje się tym do końca, co myślą ludzie, wierzy w siebie bardzo. Duże poczucie własnej wartości i duże poczucie własnej godności. Działa z myślą o sobie. To jest super, bo to jest zdrowy egoizm tutaj. Nowe pomysły mogą być. Takie, które jakby sprawią, że słuchajcie, krótko mówiąc, wprawicie w osłupienie otoczenie, na przykład. Czego życzę? Dom czwarty, dom i rodzina. Znakiem domu jest rak. Tu chodzi o nasze życie rodzinne, o dom, w którym żyjemy, o nasze dzieciństwo czasem, o więzi z naszymi bliskimi, o nasze poczucia bezpie- poczucie bezpieczeństwa, a z buław. <laughs> Dużo ognia w waszym czytaniu, <laughs> słuchajcie. Wielkie tak od wszechświata, żeby tworzyć rodzinę może.
Żeby wskakiwać w różnego rodzaju aktywności, w różnego rodzaju możliwości, które e, poprawiają te więzi. Może z kimś narodzi się jakaś więź, może odrodzi się jakaś więź, tak? Bardzo aktywne życie rodzinne, duże tak na rodzinę tutaj. Super. Bardzo fajne. Dom radości, dom radości, dom piąty. Kreatywne wyrażanie siebie, radość życia, emocje, zabawa, ale też romanse, tak? I dzieci. Znakiem domu jest lew i wy macie tutaj rycerza kielichów. No, kochani, nowa miłość może być dla części z Was i taka bardzo romantyczna, ponieważ rycerz kielichów jest romantykiem. On patrzy na ludzi przez pryzmat serca. Nie powiem, że ocenia przez serce, ale no jednak w jakimś znaczeniu trochę tak, w pozytywnym słowa tego znaczeniu. Jest, jest bardzo, jakby to powiedzieć, kreatywny w tym wszystkim, ok? Kieruje się serduchem. To może być nowa miłość dla części z Was, która da dużo radości. Z jakimś znakiem z trygonu wody. Dużo radości tutaj, widzicie? Super. Dom szósty. Praca i zdrowie. Znakiem domu jest panna. Tutaj chodzi o sprawy zawodowe, o naszych współpracowników, o nasze zdrowie właśnie, o dietę, o higienę sensu stricte i tu jest jakieś zwycięstwo. To może być zwycięstwo w pokonaniu jakichś trudności zdrowotnych. To może być e, zwycięstwo w pokonaniu samego siebie czasem, żeby zwalczyć jakiś nałóg lub coś, co nie było dla nas dobre. E, to jest zwycięstwo, jeśli chodzi o pracę. Tak jak powiedziałam, czekacie na odpowiedni moment, jest zwycięstwo. Możecie być z siebie dumni, zrobiliście coś z należytą starannością. Jeśli byli inni w waszym otoczeniu, którzy was w tym wspierali, ważne jest, żeby brać ich również po, pod uwagę na przykład przy świętowaniu tego zwycięstwa, bo to jeszcze gdzieś tam umocni, tak, to jakby poczucie wygranej, tak to nazwę. Dom siódmy, małżeństwo i związki, to są relacje w związku, to są nasi partnerzy życiowi, to są stałe związki, znakiem tego domu jest waga i tu jest dziesięć buław. No więc tak, dla osób, które są w stałych związkach, to rzekłabym, że ten związek z jakichś powodów, nie wiem z jakich, doprecyzuję to później, może być dla Was obciążeniem. To znaczy, moim zdaniem fizycznym.
Tak to czuję. Za dużo na siebie, nie ma e, równowagi w braniu i dawaniu. Za dużo na siebie weźmiecie w pewnym momencie. E, w dziesięciu buławach mamy już tyle na głowie, e, <laughs> dosłownie i w przenośni, że nie wiemy, w co włożyć ręce. Po prostu nie wiemy, w co włożyć ręce. Dziesięć buław mówi, nie wszystko naraz, nie bohatersko ja dam radę i idę przed siebie z tym całym bagażem, tylko albo rozłóż sobie rzeczy w czasie, albo oddeleguj zadania, tak? Okej, to do sprawdzenia będzie na pewno. Czy wszystko będzie do sprawdzenia, ale tutaj się temu przyjrzymy. Um, dom ósmy. Znakiem domu jest skorpion, słuchajcie. Głębokie przemiany wewnętrzne, testamenty, spadki też, tak, ale raczej tak bym powiedziała fizyczna, duchowa regeneracja, jakieś sekrety, jakieś marzenia senne, jest dziewięć mieczy, jest dziewięć mieczy, jest stres. Hmm. W dziewięciu mieczach są nieprzespane noce, hmm. są obawy, są lęki, są stany depresyjne. To jest trudna energia. Dlaczego? Dlatego, że my czujemy tutaj, że po prostu nie możemy nic zrobić i ciężko nam przełamać impas. E, może ciężko o kimś zapomnieć, mm, na przykład. No, trzeba zrobić cokolwiek, po prostu cokolwiek, co wyrwie, e, jeśli poczujecie się gdzieś tam tacy umordowani jakąś sytuacją, w tym znaczeniu, że po prostu chcecie dokonać zmiany, chcecie dokonać transformacji, chcecie się zregenerować, a nie możecie o kimś zapomnieć i otworzyć się w pełni na nowe, to zróbmy cokolwiek. Cokolwiek, co od-, zabierze wasze myśli z tej energii dziewięciu mieczy. Co jakby zmieni front skupienia uwagi, tak bym powiedziała. Ale doprecyzujemy, z czego to będzie wynikało. Dom dziewiąty, podróż i ekspresja. I tutaj są horyzonty myślowe. Tu jest sposób patrzenia na życie. Tu jest to, co publikujemy szerszemu gronu, tak? Poszerzania naszych horyzontów, nauka, podróże również oczywiście i tu są trzy monety i tu są nowe możliwości. Praca materialna, praca zespołowa, możecie być zaproszeni do zespołu i to zaproszenie sprawi, że będziecie mogli się przez to rozwijać w jakiś nowy sposób, postrzegać coś zupełnie inaczej, dużo się nauczyć z danej współpracy. To jest bardzo ładne, tu macie możliwość tworzenia rzeczy absolutnie wyjątkowych. Dom dziesiąty. Kariera, reputacja, zawodowe cele, nasze ambicje, tak? Znakiem domu jest koziorożec i tu jest pięć monet, więc jest jakiś brak.
Doprecyzujemy to na ym, Vimeo. Powiem tak. Może być dla części z Was tak, że te inicjatywy, które rozpoczniecie zawodowo, włożycie to, w to dużo energii, natomiast dochód będzie odwleczony w czasie lub nie będzie tak szybko do Was napływał, jak sobie tego życzyliście, jak o tym myśleliście. Dla części z Was tak może być. Dla drugiej części z Was, kochani, po prostu uważam, że w obecnym miejscu pracy poczujecie brak. Brak możliwości, nie, niespełnienie, w sensie niedocenienie, niemożność zrealizowania się zawodowego, co gdzieś tam ambicjonalnie nie będzie wpływało na Was optymistycznie i pozytywnie. Tak sądzę. Dom jedenasty. Zdolność do wchodzenia w relacje, współpraca w grupie, współpraca z grupą, stosunek do przyjaciół, cele życiowe, nadzieje, życzenia. A znakiem domu jest wodnik i tu jest sześć kielichów i to jest piękne. Przyjaźń z prawdziwego zdarzenia, przyjaźń z dzieciństwa, którą z lat młodzieńczych, tak? Mamy przyjaciela, który jest naszą bratnią duszą, który nas rozumie. To jest taka przyjaźń na całe życie. Piękne, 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 piękne. Bardzo ładne. Co tu dużo powiedzieć. Dom dwunasty. Znakiem domu są ryby. Tu jest karma i tajemnica. To jest podświadomość, tu jest wewnętrzna siła, tu jest nasza możliwość do przekraczania jakichś granic, tak? Czasami pesymistyczne nastroje, jakieś lęki, jakieś ukryte historie. Wow, jest diabeł. No to trzeba będzie to doprecyzować. Słuchajcie, no możecie się czegoś bać. Diabeł mówi o tym, że jesteśmy w jakiejś sytuacji karmicznej, niestety, tak myślę sobie, która nas mocno przywiązała, uzależniła. I tak naprawdę wiemy, że to nie jest dla nas dobre, wiemy, że to nas drenuje, wiemy, że to jest toksyczne, wiemy, że to jakby nic zdrowego tam nie ma, ale trudno nam się od tego uwolnić, bo jesteśmy od tego uzależnieni. To może być relacja, to może być sytuacja, to może być nasze uzależnienie w każdej innym, od internetu, kurczę, od, no wszystko jedno. Coś, co absolutnie jest nie, nie, niedobre dla Was. Albo ktoś, kto jest uzależniający, ktoś, kto jest toksyczny, będzie wracał do Was. Będzie próbował Was podszczypywać, tak powiem.
E, diabeł mówi, odrzuć lęki, jesteś silniejszy niż ci się wydaje, bądź najlepszą wersją siebie, nie pozwól, aby ktokolwiek lub cokolwiek cię spętało i spowodowało, że nie możesz być sobą, po prostu. Także bardzo ciekawe, bardzo ciekawe e, czytanie. To może być, słuchajcie, jakiś romans w ukryciu, taki, z którego nie możecie się wyrwać. To też dla, dla jednej osoby może. Teraz zapraszam na Vimeo. Ja to z przyjemnością wszystko doprecyzuję, bo naprawdę bardzo interesująco rzeczy się e, przedstawiają. Ściskam Was mocniutko, uważajcie na siebie i jesteśmy w kontakcie.